Przedstawić się? Cześć, nazywam się Szymon, jestem kolekcjonerem produktów z Robertem Lewandowskim. Dzisiaj pokażę Wam, jak przy ich pomocy można przetrwać zimę. Spadają temperatury, obawiasz się zimna? Nie wiesz, jak się ubrać modnie na sezon zimowy. Szalejące choroby? Zapomnij o katarze. To znaczy, może z produktami Roberta Lewandowskiego ciężko będzie zapomnieć o katarze, ale spróbujemy. Witam Was bardzo serdecznie. Jak widać, trochę się zmieniło. To dlatego, że regularnie zmieniam wystawę. No, myślę, że życie musi być ciekawe. Warto właśnie dokonywać takich e, rotacji. Zdejmujesz na przykład skarbonkę z Robertem Lewandowskim, a zamiast tego dajesz zestaw upominkowy z Robertem Lewandowskim. Święta się zbliżają, no wiadomo. Dzisiaj skupimy się, tak jak mówiłem, na gadżetach domowych, które pozwolą Wam przetrwać mroźne wieczory i jednocześnie umilą ten trudny czas, kiedy na zewnątrz jest zimno, a w środku też jest zimno, bo nie ma czym palić w piecu. Będą to także gadżety, które podniosą Wasz komfort. Być może nawet do poziomu, w jakim żyje Robert Lewandowski, no bo są to jego produkty, więc no, tak jakbyście byli nim trochę. To jest świetna myśl, zapiszę ją w moim notatniku na przyszłość. A, tak, piszę oczywiście piórem Roberta Lewandowskiego, w notesie Roberta Lewandowskiego, ale o tym nie będziemy mówić, to są przecież gadżety z poprzedniego odcinka. E, mam tutaj takie... O Jezu, spokojnie, jestem w świetnej formie jak Robert Lewandowski. <laughs> Mam tutaj taki drobny zasobnik z gadżetami. Nasuwa się od razu skojarzenie z worem Mikołaja. Taki właśnie jest Robert Święty. Przychodzi zima, proste, trzeba się rozgrzać. A ile można rozgrzewać się oglądając po prostu klipy z najlepszymi akcjami Roberta Lewandowskiego. Potrzebujemy także kocy. Pierwszy koc, jaki chciałem Wam zaprezentować, to koc z Robertem Lewandowskim. Jest na nim Robert Lewandowski, który trzyma piłkę, i Robert Lewandowski, który kopie piłkę. Skala robertyzacji jest tutaj dwa R L wynosi. Mam kiedyś nadzieję, że będę jak Maria Curie Skłodowska. Ja wniosłem do nauki obliczanie stężenia Roberta Lewandowskiego w gadżetach z Robertem Lewandowskim. To nie jest zwykły koc, to jest także koc blanket. To jest po angielsku. No i co, Robert Lewandowski tutaj kopie piłkę tak do góry. Jeden z wielu trików. Ciepło się patrzy na odbiorcę i, i to jest bardzo miłe. Mi też się w środku robi ciepło. Chciałem Was zapewnić, że koc ma bardzo zdrowy skład, sto procent poliester i oczywiście wspiera polskie szwalnie, wyprodukowano w Chinach. Ale przynajmniej importer na Polskę jest z Polski. Yy, nieważne. A, koc ma taki super, super rzepkę ma zapinaną. No ktoś tu zajebiście pomyślał. No chyba wszyscy wiemy kto. Projektowali ten koc i mówią, wypuszczamy go bez rzepki. I wtedy wchodzi Robert do biura i mówi, nie, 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 dajcie tam taką rzepkę. Wow, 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 sto dwadzieścia na sto pięćdziesiąt, no to są moje rozmiary. Wow, to są nogi. No a tu jest Robert Lewandowski, który kopie. Może pachnie Robertem Lewandowskim? Nigdy nie wąchałem prawdziwego Roberta Lewandowskiego. Taki koc sprawi, że po prostu no listopad, październik, w zasadzie nie potrzebujecie nic innego. Otulić się wystarczy Robertem Lewandowskim. Gotowe, no możemy zamykać odcinek. Przetrwaliście zimę, gratulacje. Ludzie często pytają mnie, czy mam jakiegoś idola poza Robertem Lewandowskim. Długo się nad tym zastanawiałem i jedyną porównywalną postacią jest chyba Batman? Znaczy był, bo Batman nie żyje. To, to wy nic nie wiecie? Przecież cały czas o tym trąbią w wiadomościach. Zobaczcie zresztą sami.
Z miasta Gotham płyną do nas niepokojące wieści. Mroczny rycerz nie żyje. Takie informacje podaje przynajmniej Gotham News, jedna z najbardziej rzetelnych gazet z Gotham. Jej założycielem jest chyba fifty Cent. Gotham po raz kolejny staje przed wyzwaniem, któremu tym razem może nie sprostać. W Gotham jest już nasz reporter. Co się stało i kto obroni miasto? Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Przemierzając ulicę Gotham, czułem się zagrożony. Panuje tu chaos. Przestępcy w zasadzie przejęli miasto na własność. Policja nie wie, z kim walczyć. Opinia publiczna jest przerażona tym, co może ich czekać w mrocznych zaułkach, które wyglądają przepięknie dzięki technologii ray tracing, ale mimo to są mroczne. Czy ktoś może pomóc temu miastu? Ziemowit, może, może nie podchodź tak blisko. Na to pytanie. Ziemowit, nie znam odpowiedzi. Nie no, sytuacja w Gotham jest chyba gorsza niż w Nowym Sączu. Zapraszamy na stronę Gotham News. Na tej stronie dowiecie się także o potężnych sprzętach firmy Acer, takich jak komputery Nitro i Predator. Laptopy firmy Acer z procesorami Intel są dostępne z najnowszym systemem Windows jedenaście. Kto pisze te newsy? Yy, halo? Ziemowit, ty żyjesz? To było naprawdę niezwykłe. Pojawiła się jakaś kobieta i chłop w masce. Działali w koopie, ponieważ gra Gotham Knights oferuje dwuosobowy koop. Śmierć Batmana to tragiczna sytuacja, ale nawet tragiczne sytuacje rodzą dobre sytuacje. Upadek bohatera może zrodzić nowych bohaterów. Z Gotham City nadawał dla Was Ziemowit. To chyba koniec wydania, ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat Gotham Knights albo komputerów firmy Acer z serii Nitro i Predator, sprawdźcie sobie link w opisie. Wiele z komputerów jest w promocyjnych cenach, a kupując wybrane modele możecie gratisowo otrzymać właśnie grę Gotham Knights. Są tam też newsy dotyczące świata gry. Dobra, Batman nie żyje wielkimi rzeczy. Wracamy do istotnych kwestii. O nie, zima stulecia. Koc Roberta Lewandowskiego i tak mnie ogrzewa, bo jest szyty przez samego Roberta Lewandowskiego, ale może dla czystego flexu okryje się kolejnym kocem z Robertem Lewandowskim, a tak się składa, że mam, ale tutaj pojawia się utrudnienie, ponieważ mamy koc fleece. Czym jest blanket? Czym jest fleece? Na takie pytania niestety nie potrafię odpowiedzieć. Ten jest sto dziesięć na sto czterdzieści centymetrów, co jest super, że Robert Lewandowski jakby szyje koce na różne sylwetki. Nie ma co prawda rzepki, ale jest taka, taka spinka. No i na tym kocu jest, nie zgadniecie, Robert Lewandowski. Jest Robert Lewandowski, no jest skupiony na piłce. To jest podstawa w ogóle piłki, oczy na piłce. Tu jest piłka na dole, Robert już na nią leci. Polska, dawaj dwa tysiące osiemnaście. Idealnie na obecne mistrzostwa, bo forma reprezentacji od dwa tysiące osiemnastego roku niewiele się zmieniła. Ciekawy detal jest taki, że Robert Lewandowski jest podpisany. Miły akcent, jakby ktoś zapomniał. Grafika taka dziewięć na dziesięć tylko. No trochę mogła być lepsza, ale jest prawie najlepsza, no bo z Robertem. Może ten dam na nogi, może ten koc ma magiczne właściwości i moje nogi zaczną tak kopać jak Robert. Znajomy mi opowiedział kiedyś, że ma w domu taki kocyk bezpieczeństwa. Żałosne trochę. Jak można mieć kocyk bezpieczeństwa bez Roberta Lewandowskiego na nim?
Nadal myślisz sobie, że dwa koce z Robertem Lewandowskim to za mało. Możemy pójść trochę dalej i okryć się ręcznikiem, bo ręcznik to taki prawie koc. I to jest, jak widać, ręcznik z tej samej serii co ta pierwsza. sto procent poliester. No, muszę powiedzieć, że kurde. W ręcznikach z Robertem Lewandowskim najlepsze jest to, że możesz wycierać się Robertem Lewandowskim. Pomyślcie o tym przez moment. <laughs> Nie, przykładam twarz Roberta Lewandowskiego w miejsca, o których nie powinienem mówić. W sensie ręce, ręce wycieram. Świetny ręcznik, moim zdaniem. Oczywiście panuje taki fałszywy stereotyp, że no nie wiem, mężczyzna ma jeden ręcznik do wszystkiego albo coś w tym stylu. Ja mam wiele ręczników, wszystkie z Robertem Lewandowskim. Bo mamy tutaj kolejny ręcznik z Robertem Lewandowskim. <gasps> Jest z bawełny, trochę lepszy jakby. No ten jest taki bardzo nieprzyjemny w dotyku. Znaczy, co ja gadam. Wytnij to! Pomyślcie, że wycieracie się do tego. Sama radość. Tak właśnie zaczynam każdy poranek przed lustrem. W takiej dokładnie pozie mówię sobie jeszcze trochę i będę jak Robert. Trochę tylko. Jeszcze tylko trochę. Kiedyś to przyjdzie. Pieniądze, sukces. Kiedyś przyjdzie. To musi przyjść. Zamykając wątek ręcznikowy, yy, mam jeszcze ręcznik towel z innymi zawodnikami yy, gościnnie. Oni wszyscy z zazdrością patrzą na Roberta, jak się przyjrzycie na grafice. Robert jako jedyny jest mocno kolorowy, a wszyscy inni są w sepi, czyli są smutni. Instytut Matki i Dziecka poleca, też jest napisane tutaj. Nie będę już go rozwijał, bo wiecie, że jakość, jakość tam jest. No i jeszcze jeden ręcznik z Robertem Lewandowskim, to już naprawdę ostatni. Tutaj pokazana jest scena taka w zasadzie biblijna niemalże, że Robert Lewandowski niesie swojego kolegę, któremu pękł kręgosłup czy coś, drugi kolega go podtrzymuje, no ale wiadomo, że to Robert Lewandowski jakby tą główną siłę przyjmuje. Jeśli chodzi o zachowanie ciepła, produkty Roberta Lewandowskiego są na miejscu, są po to, żeby was ogrzać, żeby, żeby żyło wam się lepiej. Prawie wszystko sto procent poliester wyprodukowany w Chinach, więc czy ja muszę mówić polecam? No przecież mam to wypisane na twarzy. Cieszę się, że mogę po raz kolejny opowiedzieć o swoim hobby i chciałbym też dać ludziom trochę pozytywnych emocji. Na przykład jak spotykacie kogoś rano, to nie bądźcie obojętni, powiedzcie te dwa słowa na powitanie, tej drugiej osobie zrobi się miło. Nie, nie, jakie dzień dobry? Te dwa słowa to Robert Lewandowski. Oczywiście zimą nie tylko chodzi o ogrzanie zewnętrza, ale także wnętrza. Trzeba więc zrobić sobie, nie wiem, ciepłą herbatkę w kubku z Robertem Lewandowskim. No ale jak zachować ciepło takiej herbatki? Robert Lewandowski Enterprise opracowało unikatową formułę zatrzymywania ciepła w pojemniku. Nazwali to, czekajcie, sprawdzę, termos. Z Robertem Lewandowskim oczywiście. Ten termos jest trochę oszukany, bo jest tutaj więcej postaci niż Robert Lewandowski, ale tylko jedna ma dziewiątkę na koszulce. Więc jeżeli na przykład zrobicie sobie kawki, to w tym termosie wszystko jest pod ręką. Możecie, nie wiem, wybrać się na wycieczkę w góry, trzymać na sercu ten termos i Robert Lewandowski będzie grzał dla was. To jest piękne, mm, można powiedzieć, że się wzruszyłem. Ale żeby się napić, oczywiście potrzebujemy kubeczków. Znaczy, wiem, że tu można, mam coś lepszego. Kubeczki papierowe z między innymi Robertem Lewandowskim. To są dwa z Robertem Lewandowskim i po jednym z, z innymi ludźmi. Tu mamy dwa kubeczki z Robertem Lewandowskim, także dwa kubeczki. Widzicie już pewne zależności. Nie ma nic lepszego niż romantyczna randka w śniegu wśród wspaniałych ozdób choinkowych. No i zatrzymujecie się gdzieś, nie wiem, w romantycznym miejscu na rynku, gdzie może jakiś jarmark świąteczny w tle i mówisz wtedy: czekaj, ja mam tutaj termos z Robertem Lewandowskim i dwa kubeczki. Może się napijemy.
Zimą można jakby żyć wspaniale. Wystarczą gadżety z Robertem Lewandowskim. No jakbyście byli głodni, to mam też talerzyki plastikowe z Robertem Lewandowskim. Robert Lewandowski pokazuje coś takiego. No i też kopie piłkę, co jest <laughs> zajebiście śmieszne, bo możesz tu położyć groszek na przykład. Będzie wyglądało, jakby Robert Lewandowski chciał wykopać go z talerza. Oczywiście jak jesteśmy w domu, nie trzeba nalewać rzeczy do termosa. Można też, jeżeli szybko pijecie, do kubka z Robertem Lewandowskim. Napisałem sobie tutaj Szymon. To Robert Lewandowski ma taką usługę, że jak poprosicie, to napiszę wasze imię. No i ten też jest w zasadzie Szymon, więc <laughs> no dwa kubki takie Robert mi sprezentował. Znaczy zamówiłem je z jakiejś strony. Czy wydaje mi się, że pozycja Roberta Lewandowskiego jako sportowca roku w Polsce jest zagrożona? Nie. Zacznijmy od tego, że tenis to nie jest sport, ok? Widzieliście kiedyś, jak to wygląda? Grają pięć minut, a potem robią przerwę dziesięciominutową, żeby zjeść banana. Czy tam w ogóle jest spalony? Powiecie mi teraz, zaraz, zaraz, stop, stop. Jesteś na romantycznej randce zimą i nagle wyjmujesz termos i kubki. Gdzie je niby schowałeś w kieszeni? Robert Lewandowski przewidział wasze wątpliwości, ponieważ mamy Messenger Bag z Robertem Lewandowskim, F C B. Nie wiem, co to jest, nie oglądam piłki. To jest oryginalny produkt Roberta Lewandowskiego. Po-, poznaję po tym, że jest Robert Lewandowski i jego twarz. Pomyślcie o tym, że idziecie na... Pomyślcie o tym, że umawiacie się na randkę z kimś i przychodzicie z taką torbą. Ze stu metrów widać już, że macie styl. Znaczy, jeżeli osoba, z którą się umawiacie, ma dobry wzrok, bo ze stu metrów mogą nie dowidzieć. Mocne, żywe kolory, stylowy krój, no i oczywiście Robert Lewandowski. Najpiękniejsze zdobienie w modzie, jakie może być. Ale co to? W środku ukryła się druga torba z Robertem Lewandowskim. Tym razem jest to tak zwana nerka. W latach dziewięćdziesiątych nosiły to dzieci, które nie były zbyt rozgarnięte, żeby zapamiętać swojego adresu, więc się tutaj go umieszczało. Dzisiaj noszą to wszyscy modni ludzie. To jest oczywiście nerka w fantastycznym, coś z niej wypadło, w fantastycznym kolorze navy, czyli morski. No i jest na przodzie Robert Lewandowski, w zasadzie dwóch Robertów Lewandowskich, świetna czcionka. Czekajcie, ale coś w środku jest jeszcze. O nie, to kolejna nerka z, z Robertem Lewandowskim. Yy, I tu <laughs> ta jest taka trochę zabawna, ponieważ jest taki mikroskopijny Robert Lewandowski. Robert Lewandowski jest taki bardziej wysublimowany, tutaj dyskretny. To jest coś, co docenią już ludzie, którzy znają się na modzie. No wiadomo, z tych kanałów, które oceniają, ile twój ubiór kosztuje i tak dalej. A w środku jest może trochę nieak- nieaktualny gadżet, ale jednak, czyli oczywiście maseczka z Robertem Lewandowskim. O Jezu, jak śmierdzi. <laughs> Zajebiste jest to, bo Robert Lewandowski pokazuje tutaj na usta. To jest tak, jakbyście mówili komuś na ulicy, ty zasłoń, zasłoń tą mordę. I oczywiście na takiej randce trzeba czymś zapłacić. Portfel, a w zasadzie dwa portfele z Robertem Lewandowskim. Na jednym jest Robert Lewandowski, który patrzy i mówi: jestem wypłacalny. Nie, tak naprawdę portfel jest pusty. Wydałem wszystko na te gadżety. No i drugi portfelik barokowy, rokoko, bo Robert Lewandowski jest wszędzie. Karta kredytowa, karta fanklubu Roberta Lewandowskiego. No jesteście ustawieni na życie. A jednak, moi drodzy, ten portfel nie jest pusty, ponieważ mam złoty pieniądz z Robertem Lewandowskim. Jest to sto Robertów, nie wiem. To już jest wydrukowane, jakby Robert Lewandowski został królem świata. Jest już królem strzelców, ma już niedaleko. Mi się wydaje, że Robert Lewandowski będzie osiągał więcej sukcesów. On jest takim sportowcem, który jest po prostu nienasycony.
Wiem o tym z jego biografii, która nosi tytuł Nienasycony. Wyszliśmy już na zewnątrz na tą niebezpieczną, srogą zimę po to, żeby kogoś poznać. No i powiedzmy, że zapraszacie kogoś do domu i sprawa szybko przenosi się do sypialni. Co przyniesie wam szczęście w sypialni? Oczywiście cały komplet pościeli z Robertem Lewandowskim. Co ja mówię? Co najmniej trzy komplety pościeli z Robertem Lewandowskim. Na pościeli jest Robert Lewandowski w takiej vintage grafice. Bardzo fajny zestaw. Drugi zestaw to zestaw reprezentacji. Robert Lewandowski na pierwszym planie. W tle postacie w sepi inne. No wiadomo, smutne. Zarabiają pięć procent tego, co Robert. Delikatna w dotyku, nowoczesna technologia druku. Robert Lewandowski lubi korzystać z najnowocześniejszych technologii. I mamy jeszcze komplet pościeli z całą drużyną. Wiecie, to jest tak, jest tam niby drużyna pierścienia, jakieś tam niziołki, ale Gandalf jest tylko jeden. Trzeba też mieć poduszeczkę, żeby sobie wygodnie spać. Ja mam tutaj na przykład poduszkę z Robertem Lewandowskim, ale mam też czasami na wymianę e, taką poszewkę. Pomyślcie o tym. Zapraszacie kogoś i robicie to w pościeli z Robertem Lewandowskim. Chodziło mi oczywiście o grę w karty z Robertem Lewandowskim. Zimą wieczory są długie, dużo czasu spędza się w domu. Trzeba znaleźć sobie jakąś ciekawą rozrywkę. Czekajcie, może to... Zdałem sobie sprawę, że buduję wał przeciwpowodziowy. To na fali serialu Wielka Woda. Mamy tutaj coś, co się nazywa Piotruś and Memo. To są gry wymyślone przez Roberta Lewandowskiego prawdopodobnie. No Memo, bo wiadomo, ma dobrą pamięć, zawsze pamięta, która bramka jest jego, a która przeciwnika. I są tutaj różne postacie, niestety małe z Roberta, w zasadzie tylko dwóch. Nie znam w ogóle tych ludzi. Bednarek to chyba piosenkarz. To jest taka prosta gra w karty. Te można wyrzucić. Ktoś mówi, którą kartę wybierasz, lewą. I ty mówisz, gratulacje, wygrałeś, Robert Lewandowski. Znaczy, druga to też jest Robert Lewandowski. A gdyby tak we wszechświecie istniało dwóch Robertów Lewandowskich, o mój Boże! Teoria wielu światów mówi, że istnieje nieskończona liczba Robertów Lewandowskich w alternatywnych światach. Są nawet światy, w których Robert Lewandowski jest moim najlepszym kumplem i nagrywa ten odcinek ze mną. Jak wiecie, jak się dostać do tego świata, to napiszcie maila. Oczywiście w pieleszach domowych można też pograć w piłkę. Mam tutaj piłkę z Robertem Lewandowskim, yy, tylko trzeba ją napompować. Robert Lewandowski, ale wygląda jak C G I, jakiś taki cyfrowy jest. Chyba go stworzyli w programie graficznym. Fuj, śmierdzi. Znaczy piłka, nie Robert. W ramach zabawy w domu można sobie też napompować balon z Robertem Lewandowskim. Produkt przeznaczony dla osób dorosłych. Fajne w balonach jest to, że możecie sprawić, że Robert Lewandowski będzie mniejszy albo większy. Wystarczy wdmuchać więcej. Jakbyście mieli artystyczną duszę, to możecie spędzić zimowe wieczory malując kredą z Robertem Lewandowskim. Roberta Lewandowskiego nie ma na tej kredzie, jest tylko na opakowaniu. Jest napisane: uwaga, unikać kontaktu z oczami. Nie przykładajcie Roberta Lewandowskiego do oczu. I mamy też samochód z Robertem Lewandowskim. Nie mam pojęcia, o co chodzi, to już tak serio mówiąc. E, samochód Roberta Lewandowskiego, sprawdzam. Nie ma go w środku niestety. Parametry samochodu są... Aha, dobra, to są parametry <laughs> Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski ma numer dziewięć. Urodził się dwudziestego pierwszego sierpnia. Ma wzrost metr osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt kilo waży, jest z Polski.
O, nie, rozbił się. Trzeba do mechanika. Znacie jakiegoś dobrego? Można też oczywiście zająć się robieniem różnych kolaży graficznych. Mam do tego naklejki z Robertem Lewandowskim i papier kolorowy do wycinanek. Osiem kolorowych kartek samoprzylepnych. O wow, ale dobro. Wow. Genialne. A, czyli <laughs> to jest papier kolorowy do wycinania <laughs> i żeby obrandować go Robertem Lewandowskim, dali naklejki. <laughs> Zajebiste. Zajebisty papier ogólnie. Myślę, że się przyda. Green screen sobie zrobimy. I na miasto. Siedząc tak sobie w domu z termosem, z kawą, pod kocykiem Roberta Lewandowskiego, opierając głowę na poduszce Roberta Lewandowskiego, możecie w pełni skupić się na zimowym relaksie, spędzać czas na tym, co jest najciekawsze, najfajniejsze. Czytaniu biografii Roberta Lewandowskiego. Myślę, że ta jest najciekawsza. Na tej okładce Robert Lewandowski jest nagi. Książka nazywa się Nienasycony. Jest to sequel Nienasycenie. Co jest fajne w tej książce, to to, że połowę z niej stanowią obrazki. Przecież życie to nie są jakieś zapisane kartki słowa, tylko obrazki. No, rozejrzyjcie się dookoła, wszystko jest obrazkiem. Tak wygląda życie. A tak? Pokazałem wam mnóstwo gadżetów z Robertem Lewandowskim i na koniec chciałbym powiedzieć, że jeżeli kupicie te rzeczy, to tak naprawdę oszczędzacie pieniądze, a te zaoszczędzone pieniądze oczywiście możecie umieścić do jednej z wielu skarbonek z Robertem Lewandowskim, jakie mam. Pomyślałem, że wszystkie te gadżety, które zebrałem Roberta Lewandowskiego, oddam w czyjeś ręce, gdzie produkty do szkoły albo koce i pościel by się przydała. Jeżeli macie jakieś pomysły, gdzie coś takiego by się przydało, to napiszcie mi może maila albo dajcie znać w komentarzach. Mi już te rzeczy nie są potrzebne. Ja Roberta Lewandowskiego mam w sercu. To znaczy nie mam dosłownie Roberta Lewandowskiego w sercu. Pytałem mojego kardiologa i nauka nie jest jeszcze gotowa na wdrukowanie podobizny Roberta na organ pompujący krew do ciała. Ale tatuaż wam mogę pokazać. Mam też brelok z Robertem Lewandowskim. Mam drugi zestaw balonów. O, mam dwa samochody. No wiecie, powodzi się. Podkładki do jedzenia z Robertem Lewandowskim. Podkładkę pod myszkę z Robertem Lewandowskim. Potrójna wersja Roberta Lewandowskiego. No, jak tak patrzę sobie na podgląd, pomyślcie o człowieku, który przychodzi w takiej czapce, z taką torbą. Ja pierdolę, co za gość.